Halo, witam wszystkich. Ja jestem Marcisław, wy jesteście ze Skałą. I no, lecimy dalej z giereczką. Przypominam, ostatnio robiliśmy mistrza szufli, zdobyliśmy wszystkie pieniądze i pamiętałem, żeby mieć ustawione tyle pieniędzy, żeby te pieniądze dawały mi bonusy do healtha, więc mam 18 żyć. Świetnie. Kolejny level. Czy tam czegoś nie ma za nami? Nie. I chciałem pogratulować Haskezowi, który, jeżeli wierzyć temu, co napisał, to zrobił osiągnięcie w drugim Kangurku Kao, polegające na zrobieniu wszystkich walk z bossami bez utraty życia. Ej, ale tu jest przyjemna muzyczka. Ała! A to zabolało. Pieniądze zdobyte. O, ty! Zaraz mi się straci życie, a ja nie chcę, żeby mi się straciło życie. Ja na serio mam tylko jeden punkcik całego życia, a serduszek to się za często... Cholera! Za często to się serduszek nie widuje. Dlaczego zresetowałem mapę? Tak jak ostatnio mówiłem, skoro straciliśmy życie i zaczynam od początku mapy, to chyba nie warto tego robić, to nie? Warto chyba lepiej zresetować całość i po prostu zacząć od nowa, mając wszystkie życia. Jest ciekawa rzecz, jak pomyślimy o tym, że taka platformówka PEGI 3+ każe nam min-maxować osiągi. Może nie każe, ale jest to wysoce wskazane. Denerwuje trochę kamera, często się blokuje.
Czy to stąd wypadało wyskoczyć? Nie. Co to są te cośki? Ua! Au! Zwalniamy. Tak bardzo jak się tylko da. Nie mam zamiaru zapierdylać tutaj, bo... Nani? Kensai Drifto? Co moje oczy? I mój brzuch. Myślałem, że zaraz zwymiotuję. Może nie aż tak, ale no, skręciło mnie po kichach. Rozumiem, że tą mapę można przechodzić na 40 różnych sposobów. I zdobywać różne ilości monet. Ale nie da się zrobić tej mapy dwa razy. O! Wiecie, stary problem, czyli nie widzę, gdzie mam skakać. Aha. Spoko. Nie no, fajny ten lodzik taki. Taki dość gładki. Wezmę te dwie monetki. Co był za dźwięk? Wow! Ej!
No i teraz żyć. Jest! Już sobie postawię checkpointo. Zero, z tymi klockami musi coś być. Ja nie uwierzę, że one wszystkie stoją tak po prostu. Bo stoją. Prawie spadłem. Na tym etapie mapki to ja bym się już nie resetował. Jednak stosunek zysków do strat jest troszeczkę za duży w tym momencie. Albo inaczej, strat do zysków, bo strat byłoby więcej, gdybym się zresetował. Zwłaszcza, że to już jest pewnie końcówka mapy. Więcej monetków, więcej ślizgawic. Tyle pieniędzy. Tyle życiów. Czy ja czasem... Ile to jej żyć zdobyłem? Miałem ich chyba 18. To by oznaczało, że bardzo dużo ich zdobyłem. <laughs> Pocieszne stworzenie. To jest dziura? Ale chyba... A! No problemu. Gdyby nie to, że nagrywam w tym momencie, to bym nacisnął num 0 i sprawdził, co jest pod spodem. Nie ten guzik. Też w zasadzie to ten, bo chciałem sprawdzić, czy ten guzik coś robi. No tak, robi, rzuca rękawicą. Zastanawiam się, czy czasem nie byłoby fajnie zremapować guzika od patrzenia się przez oczy. Marcisław, czy to nie jest tak, jak się normalnie patrzy? No, z jednej strony tak, ale z drugiej nie do końca. A co tutaj jest? Nic.
Bum! Zapisik na drugim save'ie. Statek. I proszę, znowu jakaś inna lokacja. Aj! Swoją drogą nie mogę przeboleć tego, że atak ogonem nie jest AOE. Wiecie, dlaczego to zrobiłem, co nie? Bo tam była moneta taka duża, dziesięciówka. I to nie jest najlepsza rzecz, żeby używać ją w takim głupim momencie. Co to się na górze znajduje? Tam się cień pojawił. Rekin! Muzyka ze szczęk? Jak jesteśmy tam, gdzie są rekiny, to jest muzyka ze szczęk. Niezłe. Błyskotliwe. Inteligentne. Jaki wielki ptaszur. Był. Ła! Ten poziom jest ogromny. Dobra, może nie ogromny, ale rozbudowany. What now? Dalej nie skoczę, bo tam dalej jest spadek. Okej. Rekin miał we mnie No właśnie. Zielonkawa ta para. Może przez to powietrze. Czy nie powietrze, tylko to no. Światło, o. Przez to światło. Problemem tego poziomu jest to, że nie mam pojęcia, w którą stronę się tutaj idzie, dokąd. Mam iść na samą górę? No w sumie, dobra. Nie, następnym poziomem jest walka boss fight z kapitanem, więc no... Idziemy na samą górę, to tam mostek kapitański. Ła!
Ła! Mamy sporo żyć swoją drogą, więc ten boss fight nie powinien być aż taki ciężki. Biorąc pod uwagę, żebym chciał go zrobić bez utraty żyć. Poziom się zapadł. Ale mam flashbacki z Reksio i Kapitan Nemo z łażenia po drabinach. Takie, o, samo jedzie. Polskie gry to... Uuu, jak w Fezie. Zmienił się ten rzut kamery. Co ja tu robię tak właściwie? Nic nie ma. Szukaj mnie, panda złodziei polskich decydentów. A. Czekajcie. Muszę trochę inaczej usiąść. O, jakie fajne idlowe animacje. Środkowe nie działa, więc fajnie. Po co się obróciłem, skoro mogę nacisnąć shift? Ła! Życie! Słyszałem kiedyś, że życie jest nowelą, czy to prawda? O. Jestem pewien, że zaraz mogę to życie utracić. Tak. Nie, mam ich 25, nie potrzebuję ich aż tyle, żeby cieszyć się grą. To jedno mogę stracić. Nie, żebym był z tego powodu szczęśliwy. Powiem nawet więcej, jestem bardzo smutny z tego powodu.
Rozpaćkałem kangura. Czy to dobrze? Pewnie nie. Ej, wylazłem stąd. Wylazłem na ląd. Boss. What's your problem? Na serio, jaki jest problem tego gościa? Nie widzę sposobu na załatwienie tego unstoppable coś tam. Aha! Proste. Dużo prostsze niż z tym cholernym kretem. Czy czymkolwiek to było, chyba niedźwiedź. Jest. Proszę bardzo. No. Zapisz. No to co? No to w takim razie port, a tutaj już zupełnie jak w Kapitanie Pazurze. O to mi chodziło, nie mam pojęcia, co ja powiedziałem o tej muzyce na bossie, ale chodziło mi o muzykę z Kapitana Pazura. Jak nigdy nie graliście, to polecam sobie ograć. Świetna platformówka. A to jest jakaś wariacja na temat morskich opowieści. Mhm. Całkiem dobra. Ej, na serio, człowiek, który tworzył muzykę do tej gry, mam nadzieję, że znalazł super dobre zajęcie po tej giereczce, bo taki talent nie może się marnować.
Tam jest życie. Nie to, żebym potrzebował serduszko. I teraz dopiero zauważyłem, jaki ten rekin jest komiczny. Szczur! Dobra. Od kiedy Pinokio mi powiedział, że tutaj takie jazdy się dzieją. Z tym życiem. O ja... Tutaj jest nasz ulubiony poziom z Niera Automaty, czyli przestawianie skrzyni. Miałem kiedyś nawet grę, która polegała tylko na tym. Nazywała się Dino Dave. Nigdy jej nie skończyłem. Chyba nawet pierwszego poziomu nie przeszedłem, ale miałem ją kilka lat. Nie? Nie, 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 nie. Nie rozumiem niektórych z tych skrzyń. Dlaczego tamtą mogłem rozwalić, a tej nie? Ich oznakowania są nader mylące. No, ta ze strzałeczkami widać, że to jest to przestawianie i tak właśnie to działa, ale ta? Za to ta jest... Ta też nie jest rozwalable. Ale to już tak. To chyba wszystko. Ten poziom jest bardzo podobny klimatycznie do dwójki. I pokazuje, w jaką stronę seria pójdzie. Sporo żyć. Smutno by było, jakbyśmy je stracili, co nie? O, teraz znowu to samo, tyle że bez podglądania, co jest przed nami.
Co tu się świeci? Jakoś da się wejść do secret levelu. Ja bym chciał. O, ja to zrobię. Którędyś tutaj powinno się dać przejść. Na przykład tędy. Nie dość, że pieniądze dają za darmo. Nawet nie za pracę. Oh, I have bad feelings about it. Zgra w trzy kubki. Nie widziałem. Nie patrzyłem, to zespadywało. Szkoda, no ale mamy już 3 checkpointy, one i tak chyba nie przechodzą do następnych leveli, więc żaden problem. Jakby ktoś tak wszedł w trakcie grania i tak chciał się dowiedzieć, co to są te checkpointy, no to w Kangurku Kao checkpointy stawiamy sami za pomocą Entera. Brzmi jak wrzód na dupie i tym w sumie jest. Ale przynajmniej możemy je chomikować i sobie ustawiać na te przez nas uważane za trudniejsze momenty. Hej. Jest secret, ja bym go chciał zabrać. Wiem. No. <gasps> Koniec poziomu. <laughs> A nie miałem się o co martwić. Życie. Ja na serio, muzyka to jest świetna. Postawię go sobie. Nie żebym w siebie nie wierzył, ale tak właśnie jest.
I zaraz zaczynamy Egipt. Z tego co widzę, będzie labirynt, Kair, Grecja. Będziemy walczyć z Zeusem? To wygląda. Jakimś ziomkiem z piorunem w łapie. Z glewią. Dobra, ale tutaj zakończymy. Naszą podróż do Egiptu zobaczymy w kolejnym odcinku, a tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie like, jeśli tak, zobaczymy w kolejnym odcinku. Dzieci Boże.